W szwajcarskiej miejscowości Baden rozpoczął się dla reprezentacji Polski do lat 18 nowy rozdział. Kadra prowadzona po raz pierwszy przez Marcina Brosza zmierzyła się ze Szwajcarią w pierwszym z dwóch zaplanowanych meczów towarzyskich. Dla reprezentacji rocznika 2004 to pierwszy etap przygotowań do jesiennych eliminacji do Mistrzostw Europy już w kategorii do lat 19, a tak wygląda skład, w jakim Polacy rozpoczęli to spotkanie. Ustawienie nieco inne niż na grafice przygotowanej przez gospodarzy. Przed Maliszewskim ustawiona trójka defensorów: Koperski, Matysik i Drapiński. Natomiast Gerstenstein i Brzozowski wystąpili w roli wahadłowych. W środku tercet Borecki, Urbański i debiutujący w narodowych barwach Maxi Oyedele. Natomiast dwójka napastników to Kamiński i Żuberek. Polacy zaczęli więc z aż sześcioma zawodnikami występującymi na co dzień poza granicami naszego kraju. W defensywie natomiast trójka, która ma już za sobą debiuty w PKO Ekstraklasie. Polacy na biało, reprezentacja Szwajcarii na czerwono i to nasz zespół jako pierwszy w tym spotkaniu zagroził bramce rywali. W 10. minucie rzut rożny, po którym do strzału złożył się Jan Żuberek, ale uderzył niecelnie. Chwilę później bardzo nieudana próba Kacpra Urbańskiego, no ale jeśli chodzi o statystykę strzałów, początek obiecujący. W 17. minucie jesteśmy na połowie rywali, ale to podanie Jana Żuberka trafia do Dantasza Fernandesza. Pomocnik gospodarzy dobrze zabiera się z piłką, a po chwili posyła prostopadłe zagranie do Malko Sartorettiego. Sartoretti przodem do bramki, jest przed nim Igor Drapiński, ale świetnie zrobił to napastnik naszych rywali i płaskim strzałem pokonał Bartłomieja Maliszewskiego. Widzimy jeszcze raz końcowy etap tej akcji. Malko Sartoretti oszukał w tej sytuacji obrońcę Wisły Płock, oddał mocny strzał lewą nogą i od 17 minuty Szwajcarzy prowadzą 1-0. 120 sekund później była z kolei szansa na szybką odpowiedź. Bardzo dobra piłka z głębi pola od Filipa Koperskiego. Jan Żuberek w tym pojedynku lepszy od Miszy Beliego. Wyszedł z bramki Team Spycher i tylko dzięki temu udało się Szwajcarom obronić przed utratą gola.
21 minuta. W kierunku bramki biegnie Dion Kacuri. Z prawej strony osamotniony jest Marco Sartoretti. Autor pierwszego gola dostaje wreszcie piłkę, ale tym razem źle złożył się do strzału. Bardzo niecelne uderzenie, ale to było kolejne ostrzeżenie dla biało-czerwonych. Niedługo potem wysoko pressingiem podchodzą gospodarze. Maliszewski atakowany przez rywala zagrywa w kierunku Koperskiego, ale obrońcę uprzedził Momodou Jaiteh. Gracz FC Basel ma piłkę w polu karnym. Po jego podaniu futbolówka dość szczęśliwie dociera do Kaczuriego, no a po chwili jest już 2-0. Po rękach Maliszewskiego piłka ląduje w siatce. Znów wszystko zaczęło się od indywidualnego błędu po naszej stronie. O ile w przypadku pierwszego gola wszystko działo się na połowie rywala, o tyle tutaj niecelne podanie miało miejsce już w szesnastce, no i nie udało się naprawić tego błędu. Szwajcarzy prowadzą już dwiema bramkami, no i ma powody do zadowolenia sztab szkoleniowy gospodarzy, w którym m.in. ta znana postać, Stefan Lichtsteiner, a więc były zawodnik Juventusu czy Arsenalu i ponad stukrotny reprezentant Szwajcarii. Kolejne fragmenty meczu rozgrywanego w Baden nieco spokojniejsze, a dopiero w końcówce pierwszej połowy następna godna uwagi akcja, niestety znów pod naszą bramką. Z rzutu wolnego centrował Dantas Fernandes, a drugą piłkę zebrał przed polem karnym Jaiteh. Jego strzał jednak szybko zablokowany. W przerwie trzy zmiany w szeregach naszej reprezentacji. Od początku drugiej połowy na placu gry meldują się Dawid Bugaj, Tomasz Pieńko i Norbert Pacławski, którzy zastąpili kolejno Gerstensteina, Boreckiego i Kamińskiego. Najważniejsze, że miało to przełożenie na obraz gry, bo już w 50. minucie biało-czerwoni ruszają z pierwszym atakiem. Filip Koperski odnalazł Norberta Pacławskiego, Pacławski do Jana Żuberka, mocny strzał napastnika Interu Mediolan, a po chwili jeszcze poprawka z drugiej strony, gdzie akcję zamykał Miłosz Brzozowski. Zwłaszcza ten pierwszy strzał godny pochwały, bo musiał się tu wysilić Tim Spycher. Natomiast zaraz po tej akcji odpowiedź Szwajcarów. Momodou Jaiteh rusza z piłką lewą stroną, jest już w polu karnym, ale jego strzał z ostrego kąta obronił Bartłomiej Maliszewski. Jeszcze przed upływem godziny gry szansa dla reprezentacji Szwajcarii po rzucie rożnym. Z trudnej pozycji uderzał Daniel Denon i piłka w bezpiecznej odległości minęła naszą bramkę. 60 minut za nami, a wciąż 2-0 prowadzą Szwajcarzy. Są więc kolejne zmiany w naszej reprezentacji. Antoni Kozubal, Iwo Kaczmarski i Piotr Starzyński meldują się na placu gry za Urbańskiego, Ojedele i Żuberka. No i właśnie trzeci ze zmienników, zawodnik Wisły Kraków, w 64. minucie wykonuje rzut wolny. Starzyński na głowę Kozubala, ale czujny w bramce raz jeszcze Spycher. Niedługo potem kolejny stały fragment, tym razem rzut rożny. Raz jeszcze Piotr Starzyński, bardzo wysoko, no i Filip Koperski szukał tu szczęścia po strzale głową.
W 68. minucie kolejny atak Polaków, tym razem rozprowadzony przez Iwo Kaczmarskiego. Na lewej stronie jest Tomasz Pieńko, pomocnik Zagłębia Lubin ścina z piłką do środka, spod końcowej linii podaje do Pacławskiego, ale nie będzie po tej próbie nawet rzutu rożnego. W 70. minucie znów próbujemy lewą flanką, tym razem Brzozowski w roli podającego. Znów jest Norbert Pacławski, ale znakomicie broni ten strzał z 5 metrów bramkarz reprezentacji Szwajcarii. Widzimy, jak świetnie wyciągnął prawą rękę po tym strzale bramkarz gospodarzy, także wciąż 0 po stronie zysków, jeśli chodzi o nasz zespół. Polacy jednak coraz bardziej regularni w stwarzaniu sobie sytuacji, więc w ostatnim kwadransie na pewno będą jeszcze szukać w pierwszej kolejności gola kontaktowego. 76. minuta na zegarze. Sprytnie piętą Starzyński, a po chwili Antoni Kozubal czubkiem buta podał do Tomasza Pieńki. Pieńko znów schodzi z piłką do środka, tym razem jednak nie szuka podania, ale sam kończy to strzałem i to bardzo precyzyjnym strzałem. Wreszcie udało się pokonać Tima Spychera i jest już 1-2. Oglądamy powtórkę tej akcji. Asysta Antoniego Kozubala, spóźniony nieco Misza Beli z numerem 5, a Tomasz Pieńko bardzo dobrym uderzeniem umieścił piłkę idealnie w bocznej siatce, ale po wewnętrznej stronie. Z perspektywy ostatnich minut należał się ten gol biało-czerwonym, ale na tym z pewnością nasza reprezentacja nie poprzestanie. W 82. minucie Pieńko przytomnie rozrzucił akcję na prawą stronę. Dawid Bugaj ma tu sporo wolnej przestrzeni, by przygotować dośrodkowanie. Centra w pole karne, a na zamknięciu raz jeszcze Tomasz Pieńko, który sytuacyjnym strzałem pokonuje po raz drugi bramkarza gospodarzy. 2-2. Raptem 6 minut potrzebował wprowadzony z ławki zawodnik Zagłębia Lubin, aby zanotować dublet, a co najważniejsze, ze stanu 0-2 doprowadzić do wyniku 2-2.
Goal für Polen erzielt durch die Spielerin mit der Nummer 20, Tomasz Pieńko. Neuer Spielstand Schweiz, Polen 2.
Precyzyjne dośrodkowanie Bugaja. Dla Pieńki to nie była łatwa sytuacja, ale uderzył prawą nogą na tyle dobrze, że piłka trafiła do bramki.
82nd minute, goal for Poland, scored by the player number 20, Tomasz Pieńko.
Rozbici po tych dwóch szybko przyjętych ciosach są Szwajcarzy, a podopieczni Marcina Brosza chcą skorzystać z tego, że teraz to oni są na fali wznoszącej. W 86. minucie z piłką przy nodze Piotr Starzyński, zmuszony do tego, by oddać futbolówkę Bugajowi. Dawid Bugaj do środka, gdzie znów szczęścia szukał Norbert Pacławski, ale nie może znaleźć swojej bramki napastnik Lecha Poznań. Naprawdę bardzo dobry fragment w wykonaniu Polaków, choć do końca trzeba było być również skoncentrowanym, jeśli chodzi o poczynania defensywne. W 87. minucie poważne ostrzeżenie, jeśli chodzi o reprezentację Szwajcarii. W tej akcji uderzali najpierw Luke Bredic, potem dwukrotnie Dantas Fernandes, ale te strzały skutecznie blokowane. Maliszewski jednak niefortunnie prosto w Kozubala, Bredic raz jeszcze do Fernandesza, a ten po raz kolejny uderza i dopiero po tym strzale wszystko uspokojone skuteczną interwencją naszego bramkarza. 3 minuty doliczone do czasu podstawowego i to Polacy będą szukać ostatniej szansy w tym spotkaniu. Znów w duecie Bugaj ze Starzyńskim. Potknął się tam jeden z rywali, co otworzyło przed Bugajem szansę do oddania strzału, ale to uderzenie mocno niecelne.
Ostatni gwizdek sędziego, który kończy to naprawdę emocjonujące spotkanie. Polacy przez prawie godzinę przegrywali dwiema bramkami, ale po dublecie Tomasza Pieńki i naprawdę dobrej drugiej części meczu ostatecznie remisują ze Szwajcarią 2:2. Kolejny wartościowy sprawdzian dla naszej reprezentacji U18 już w piątek, gdy ponownie zmierzymy się ze Szwajcarami.